Od 1 stycznia nowa firma będzie wywoziła śmieci z gminy Nekla. Niesie to za sobą pewne zmiany dla mieszkańców. Przede wszystkim muszą nabyć sami kubły. O tym, gdzie to zrobić, jak to zrobić, ile to kosztuje oraz o innych zmianach dotyczących wywozu nieczystości stałych na terenie gminy Nekla przeczytacie na stronie nekielskiej.
Szkoła podstawowa w Bieganowie czekała kilka lat na montaż nowych piecy. Gdy to stało się faktem, okazało się, że piece są złe, niewydajne. Wskazujemy paluchem, kto jest temu winny.
Kierowcy autobusów twierdzą, że są zmuszani przez swoich pracodawców do łamania przepisów. O tym dlaczego i jakie kary im grożą, będzie można przeczytać w najbliższym wydaniu wiadomości.
Drodzy Państwo, dziś chciałem Państwa zaprosić do gry kostkami, to kostkami nie byle jakimi, a wyprodukowanymi przez firmę Q-Workshop. Jest to firma, która póki co mieści się w Gizałkach, ale lada moment przeprowadzi się do Pystr. W którym budynku będzie działać? Czy miejscowi mogą liczyć na zatrudnienie? O tym wszystkim w obszernym artykule w najbliższym wydaniu WW. Zapraszam.
Na stronie miłosławskiej wracam do tematu niezapłaconych faktur za ubiegłoroczną modernizację ulicznego oświetlenia. Tej tematyce były poświęcone aż dwie ostatnie sesje Rady Miejskiej. Zapraszam do lektury. Z kolei na stronach ogólnopolskich polecam wszystkim czytelnikom artykuł o planowanych podwyżkach cen wody. Zapraszam.
W okolicach ulicy Działkowców znowu pojawiła się taka biała ciecz przypominająca mleko, co świadczy o kolejnym wypuszczeniu jakichś niedozwolonych ścieków do Wrześnicy. Straż Miejska, urzędnicy ratuszowi zrobili co mogli, żeby ustalić sprawcę, ale niestety sprawca jest sprytniejszy. I z tego powodu, jeśli sami go nie złapiemy, to prawdopodobnie nigdy go nie złapiemy. Bo ostatnia hipoteza jest taka, że podjeżdża ktoś jakimś beczkowozem, być może w nocy, i po prostu wylewa te nieczystości do rzeki. Stąd apelujemy do wszystkich, którzy cokolwiek wiedzą na ten temat lub w przyszłości będą świadkami czegoś takiego, o to, żeby dzwonili na numery alarmowe lub Wiadomości Wrzesińskich, lub też na numer alarmowy Straży Miejskiej lub policji. Złapmy wreszcie tego gnoja.